Witajcie w kolejnym wydaniu Radiowego Ekspresu Studenckiego, magazynu z życia Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu.
Dziś powiemy Wam o
Premierze dramatu pod tytułem Pierścień Wielkiej Damy Teatru Dobry Wieczór
obronach prac inżynierskich naszych studentów.
oraz o młodzieżowych warsztatach dziennikarskich w Tomaszowie Mazowieckim.
Przy mikrofonie Maja Kochlik.
I Paweł Błoch. Zostańcie z nami.
Radiowy Ekspres Studencki.
Już w tę niedzielę, to jest 1 marca o godzinie 13:30 i 19:00 odbędzie się premiera teatru Dobry Wieczór.
Będzie to biała tragedia Cypriana Kamila Norwida pod tytułem Pierścień Wielkiej Damy.
Zapytaliśmy aktorów, czego możemy spodziewać się po nadchodzącej premierze.
Premiera sztuki Teatru Dobry Wieczór odbędzie się 1 marca 2020 roku w auli Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu. To będzie sztuka pióra Cypriana Kamila Norwida pod tytułem Pierścień Wielkiej Damy. Zapraszam serdecznie na sztukę z tego powodu, że jest bardzo uniwersalna. Mówi o takich wartościach jak podejście do człowieka i możemy z tego właśnie się nauczyć, jak szanować ludzi.
Już mamy przygotowania do premiery naszego teatru. No ja czuję się oczywiście, mam motyle w brzuchu. Znaczy jeszcze się nie denerwuję, ale są takie motyle, kiedy po prostu cieszę się, że nadchodzi coś niesamowitego. To już jest któryś raz z kolei, kiedy właśnie mogę występować na deskach teatru Dobry Wieczór. I przygotowania idą bardzo dobrze, ponieważ dzisiaj też właśnie mamy próbę, wszystkie już stroje mamy, więc już jesteśmy poprzebierani. Możemy w tych strojach zagrać, wczuć się jeszcze bardziej w postać. To w ogóle inaczej wygląda, jak mamy te dresy na sobie, a inaczej jak mamy po prostu nasze kostiumy. Więc to też jest taka doza pewnej ekscytacji, którą mamy w sobie.
W ubiegłym tygodniu odbyły się obrony prac dyplomowych studentów wsksim na kierunku informatyka.
Absolwenci informatyki inżynierskiej zaprezentowali swoje prace badawcze powstałe w toku ostatnich semestrów studiów.
To na przykład projekt interaktywnej gry komputerowej oraz badanie sztucznej inteligencji. Dużym uznaniem cieszyła się także kamizelka wielofunkcyjna mająca na celu podniesienie bezpieczeństwa w ruchu drogowym z udziałem rowerzystów.
Wszystkie projekty inżynierskie zostały wysoko ocenione, a ich autorzy cieszą się tytułem inżyniera. Świeżo upieczonym informatykom życzymy kolejnych sukcesów w pracy zawodowej.
W Tomaszowie Mazowieckim odbyły się warsztaty edukacyjne z cyklu Nowe Widnokręgi – Zrozumieć media.
Dzięki warsztatom dziennikarskim młodzież miała okazję przekonać się, jak wygląda świat mediów zza kulis. Uczniowie mogli wcielić się w rolę dziennikarza, operatora kamery czy pogodynki.
Warsztaty prowadzili pracownicy Radia Maryja i Telewizji Trwam, m.in. pan Paweł Kania.
Pozdrawiamy z Tomaszowa Mazowieckiego, gdzie odbywają się warsztaty z cyklu Zrozumieć Media.
Będzie w nich przez 3 dni uczestniczyć ponad 1000 osób. Warsztaty z cyklu Zrozumieć Media to 245 minut aktywnej przygody. Prowadzimy m.in. takie zajęcia jak język obrazu, światło i cień czy świat dźwięku. Ważne jest też słowo w druku. Z tego miejsca chciałem serdecznie podziękować ekipie, która kapitalnie przygotowuje tutaj niesamowite rzeczy związane z mediami, związane z dźwiękiem, związane z obrazem i związane z treścią. Młodzież jest zainteresowana tematem. Przedstawiamy to też od takiej ciekawej strony i spotykamy się z tym, że są niejednokrotnie zaskoczeni, bo nigdy nie spojrzeli od takiej strony, jaką my prezentujemy właśnie na tych warsztatach.
Swoją wiedzą dzielą się także wykładowcy oraz nasi studenci, mówi studentka drugiego roku dziennikarstwa i komunikacji społecznej Katarzyna Wiercińska.
Warsztaty medialne mają określony schemat: część telewizyjna, część radiowa i część dotycząca prasy. Jak zwykle młodzież nie zawiodła, wykazała się niezmierną aktywnością, widzieliśmy zaangażowanie na ich twarzach, ciekawość. Jesteśmy bardzo zadowoleni, że młodym ludziom się to podoba. Widzimy po ich twarzach, widzimy po ich reakcjach, widzimy po tym, że jak bardzo chcą wziąć w tym udział. Warsztaty mają przede wszystkim na celu pokazanie młodzieży, w jaki sposób pracujemy my, dziennikarze, dźwiękowcy. Naszym głównym celem jest to, by młody człowiek, może nie teraz, może za rok, może za dwa, ale spojrzał inaczej na media.
Radiowy Ekspres Studencki.
Czas na magazyn.
A w nim Emilia Augustynowicz porozmawiała z reżyserem filmu Nędzarz i Madame Witoldem Ludwigiem.
Witku, gdzie czerpiesz inspirację do realizacji takich produkcji filmowych?
No cóż, najlepsze, najpiękniejsze scenariusze pisze samo życie. Polska historia ma to do siebie, że obfituje w wydarzenia i w postaci bardzo piękne i dramatyczne, które zachęcają i inspirują do powieści, w tym wypadku do filmów. Adam Chmielowski, bo o nim jest film Nędzarz i Madame, Helena Modrzejewska, Józef Chełmoński, pokolenie drugiej połowy XIX wieku, które żyło pod zaborami, ale które kładło fundamenty pod polską tożsamość narodową, jest, no i wydaje się być najlepszym tematem. Dokładamy wszelkich starań, aby to było widowisko ciekawe, inspirujące, dobre i piękne.
A kto inspiruje Cię do tworzenia tych dzieł?
Tworzymy środowisko Wyższej Szkoły Kultury Społecznej Medialnej w Toruniu. W ramach duszpasterstwa ojców redemptorystów kształtują się nasi studenci, absolwenci i wychowankowie, którzy zapałali pragnieniem nowej ewangelizacji poprzez media, w tym wypadku poprzez film. No i to grono właściwie zainspirowało, stanowi główny trzon twórców, oczywiście przy udziale wybitnych twórców z całej Polski, aktorów, scenografów, kostiumografów, kaskaderów, ludzi z rozmaitych pionów z całej Polski, kompozytorów, muzyków, tancerzy, więc stanowimy taki zespół ludzi, którzy pragną zrobić coś dobrego, coś pięknego, co będzie potem kształtować ludzi.
Poruszyliśmy temat ludzi i właśnie o to chciałabym zapytać, co chciałbyś, żeby odczuwali twoi widzowie po obejrzeniu twojego filmu?
Chciałbym podkreślić, że jest to praca zbiorowa, tak jak mecz piłkarski ma 11 zawodników i cały sztab trenerów, specjalistów. Tak samo tutaj. Właściwie przypada mi rola scenarzysty i reżysera, ale ten film tworzą dziesiątki, a właściwie setki ludzi, więc mówimy tutaj o wspólnym dziele i mamy nadzieję, że po prostu przybliżymy piękno i charyzmat brata Alberta, tak żeby jego świętość, która jest bardzo aktualna i która się nie zestarzała, była wzorem dla ludzi, takim nie tylko teoretycznym, ale takim praktycznie wcielanym w życie.
Teraz najważniejsze pytanie, kiedy możemy spodziewać się premiery?
Odpowiem w następujący sposób. Zakończyliśmy już wielomiesięczny okres pisania scenariusza i realizacji zdjęć. Obecnie kończymy fazę montażu, to znaczy jesteśmy na ostatniej prostej składania obrazu z ujęć w jednolitą całość i już lada dzień film trafi do kompozytora, reżysera dźwięku, do korekcji barwnej, czyli jakby takie procesy technologiczne, które tę pannę młodą odzieją w suknię ślubną, a już wkrótce będziemy mogli zaprosić na tę ceremonię zaślubin zwaną premierą. <laughs>
Pięknie, dziękuję za tą inspirującą rozmowę.
Dziękujemy, no i już teraz zapraszamy całą rodzinę Radia Maryja na premierę filmu Nędzarz i Madame o Adamie Chmielowskim, świętym bracie Albercie.
To był magazyn Radiowego Ekspresu Studenckiego.
Radiowy Ekspres Studencki.
O tym, czego możemy spodziewać się w najbliższym czasie, opowie nam Paweł Górka.
Od 26 do 28 lutego w murach Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu odbędą się rekolekcje wielkopostne pod hasłem Jak często kłamiesz, że wszystko jest okej. Poprowadzi je Paulin i egzorcysta, ojciec Marcin Ciechanowski. Dzień po zakończeniu rekolekcji, czyli 29 lutego, nasza uczelnia we współpracy z Instytutem Pamięć i Tożsamość imienia Świętego Jana Pawła II organizuje konferencję pod tytułem Perspektywy dla polskiego rolnictwa. Prelekcje wygłoszą m.in. wicepremier Jacek Sasin, komisarz Unii Europejskiej do spraw rolnictwa Janusz Wojciechowski czy europosłowie Krzysztof Jurgiel i Zbigniew Kuźmiuk. Więcej informacji na stronie www.wsksim.edu.pl.
Dziękujemy, Pawle.
Radiowy Ekspres Studencki.
Tą informacją kończymy kolejne wydanie Radiowego Ekspresu Studenckiego.
Nie zapomnijcie odwiedzać nas na Facebooku, Twitterze, Instagramie oraz na stronie wsksim.edu.pl.
Słyszymy się już za tydzień o stałej porze. Za uwagę dziękuję Maja Kochlik
i Paweł Błoch. Do usłyszenia. Do usłyszenia.